Tej metafory każdy kij dwa końce ma w nieco filozoficznym pojęciu w stosunku do długości człowieka, długości jego ciała, które jest jakimś odcinkiem, jakby kijkiem, na początku lub końcu którego jest stopa, a na drugim początku lub końcu głowa. I teraz rozważmy sami, która z nich jest ważniejsza. Gdybym stał na rękach, stopy miałbym w górze, podniósłbym ich rangę. Każdy kij dwa końce ma i nie wiemy zasadniczo, która jest ważniejsza, a która mniej ważna.